Prawdopodobieństwo warunkowe. Nie dość często pojawia się na maturach rozszerzonych, ale jak się pojawia, to sieje spustoszenie. Zazwyczaj to są zadania za trzy punkty. Średni poziom wykonania, z tego co policzyłem, to jest około dwadzieścia osiem procent i pojawia się mniej więcej raz na cztery matury zadanie otwarte z prawdopodobieństwa warunkowego. Kluczowe wyrażenia, które się pojawiają w takim zadaniu, to pod warunkiem, że lub jeśli wiadomo, że. Innych y, przykładów nie znalazłem, więc jeżeli widzicie pod warunkiem, że lub jeśli wiadomo, że, to na sto procent możecie być pewni, że to jest zadanie z prawdopodobieństwa warunkowego. I co warto o tym wiedzieć? Zapisuje się to tak. To zdarzenie A to jest zdarzenie główne, a to zdarzenie po prawej to jest warunek, czyli A pod warunkiem, że B. Wyjaśnijmy, o co tutaj chodzi. Mamy przestrzeń zdarzeń omega, czyli wszystko, co się może zdarzyć w jakimś tam eksperymencie. To jest B. Kiedy mamy prawdopodobieństwo warunkowe, czyli B jest naszym warunkiem, no to to B to już jest jakby nowa przestrzeń, bo to już się stało. I teraz tak. Ta część wspólna oznacza się tym takim kubeczkiem obróconym, to jest część wspólna A i B. Przejdźmy dalej. Czyli tak naprawdę w prawdopodobieństwie warunkowym interesuje nas tylko ta druga, to drugie zdarzenie, w sensie to drugie zdarzenie staje się przestrzenią. Stąd wzór na prawdopodobieństwo warunkowe, ten, który się tu na końcu pojawia, to jest te pionowe kreski, czyli moc zbioru A część wspólna B, innymi słowy liczba elementów zbioru wspólnego A i B, podzielone przez moc zbioru B. Innymi słowy, omega tu już nas tak naprawdę nie interesuje i nie musimy jej liczyć. Więc warto pamiętać, że w przypadku liczenia prawdopodobieństwa warunkowego nie musimy liczyć omegi. Mało tego, jeżeli na maturze policzycie tylko omegę w takim zadaniu, to najprawdopodobniej nie dostaniecie nawet jednego punkta za rozwiązanie tego zadania, bo nie w tym rzecz. I czasami te zadania z prawdopodobieństwa warunkowego da się też rozwiązać drzewkiem i wtedy omega jest potrzebna. Ale w tych wszystkich przykładach, które sprawdzałem z matur od dwa tysiące piętnastego roku, praktycznie nie ma takiej potrzeby, żeby komplikować sprawę poprzez robienie drzewka.